Siema, siema, tutaj Mary, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gram w Robloxa. No i wiem, dawno mnie nie było, sorki za tą nieaktywność, ale teraz powracamy do nagrywania. No i gram sobie tak konkretnie w Rivalsy. Dość lubię grać w tą grę, tylko idziemy sobie na razie na 1v1, żeby się rozgrzać, bo jeszcze dzisiaj nie grałem. No i w ogóle jeśli chcecie, abym powrócił do nagrywania, no to oczywiście zostawcie sobie łapkę w górę, komentarz też, czy tak, czy nie. A my już zaczynamy. Piszemy snajperkę na tą mapę. Wiem, że mam słabo broń i mało i w ogóle, ale ja jestem dosyć, no, znaczy, no nie powiedziałbym początkowym, ale słabym bym powiedział. No ale jak ocenicie, to ocenicie w komentarzu. Uhuhu. 150. Wcale nie fart, pozdro. Pierwszą rundę będziecie widzieli całą, a później też takie urywki, wiadomo. Bo by was to zanudziło. I piszcie w ogóle swoje niki w Roblox, to możemy też razem zagrać. Gdzie on jest? Jest tu? Zmisowałem. Uzi, ja, PDB. 50? Kurde, mis. Mis. Uzi, rydg, dg, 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 dg. Kurde, no nie 20 HP mu zostało. Mi dał hedzika. Skubany. Dobry jest. Oj, misklik. Znaczy, no, nie ten przycisk. Najdzik. Najdzik też. Obrazki wychyl tylko. Widziałem twoją główkę. Bum! Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. Ależ strzał. Ale to było dobre. Cyk. Szybki najdzik. Let's go. Let's go. Ej, ej, co mnie strzelasz? Pozwolił ci ktoś? Spadaj z tą snajperką. Co ty sobie myślisz? 50, nie 50, 50, nie 50, 50. Chłopie, traf to 150 dead! Prima mam. Każdy mój strzał to jest 150 prawie, że. Prawie. <laughs> Dobra. Najdzik. Prawie dostał 50? Nie 50. Sorki, brat, podniesiłem się. Ała, teraz on mi dał 50. 150! Co jest? Prima mam. Ogólnie to jestem o wiele słabszy jak coś.
Żebyście nie myśleli, że ja jestem jakiś goat. Kurde no. Ja nie mogę. Dobra, to trzeba wyciąć, tak? Nikt się nie może dowiedzieć o moich umiejętnościach wchodzenia na drabinkę. Obrazki. Ale szacun, że się nie poddaje po takim pogromie. Jak Barcelona dzisiaj z Athletic Bilbao. Przynajmniej na dzień, w którym to nagrywam. Wtedy grała. Cyk. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No kurde, co ja nagle tak misuję? 50 daj. Nie, nie, nie dał. Easy. Nice. Winek. Dobra, i przed startem następnego meczu otwieramy. Torba dobrych rzeczy. Pudełko 3. Dobra, daj, daj coś fajnego, jakąś fajną ten. Kurde, ciulowe, nawet tego nie użyję. Dobra, let's go, teraz gramy jakieś 2v2. Najgorzej wygrałem mapa arena i jej strasznie nie lubię. Spróbujmy, spróbujmy. Ale nie wiem, czy mi dobrze pójdzie, bo... Super! Kocham, kocham Rivalsy za serwer restart, naprawdę. Kto to w ogóle wymyślił? Let's go, kolejny. Kolejny 2v2. Bo tamten oczywiście musiał się włączyć. O Boże, Backrooms, jeszcze gorzej. Dobra, tym razem biorę klasik. Karabin i rewolwer. Brat jeden dead. Co to takie głośne jest? Nagle. Ała, grenade'ik dostałem. Nie podoba mi się to. A, ała, ała, ała. 20 HP, 20 HP. Wychyl, wychyl, wychyl. No wychyl. Ra, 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 ra. No white'a ma broski! 1 HP, dosłownie jeden. Jak ty to zmisowałeś? Dobra, pierwsza niestety przegrana gra. Jezus Maria. Nie no. Druga nie wiem, może lepsza, ale... Jest tu, no kurde! Wal się z tymi rakietami. Jeszcze jakiś John Pork do mnie dzwoni. Dobra, let's go, jest szansa na comeback. No i why no, przegrana gra. Dobra, teraz dołączył do mnie kolega, więc gramy z nim 1v1. Dobra, gramy na skrzyżowanie dróg.
Siema.
Z tego lecimy. Mamy równe dosyć umiejętności, dlatego będzie zacięty meczek.
No, a no tak, bo my jesteśmy na tak. Kur.
<laughs> Uj.
Nie mam takiej snajperki, najgorzej.
Hi, hi, hi.
Później będziemy razem w drużynie na jakichś innych. Gdzie jest Habil? <laughs>
Ja jest mega.
Ja? Tutaj!
Kurde!
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Co to było? Łe, łe, łe. Z którą? Gdzie ty jesteś?
Z drugiej strony.
Ej, no ale gdzie ty jesteś?
Tutaj!
Gdzie? O kurde, plec mam!
Nie!
O kurde! Ha!
Snajperkę.
Dobra, teraz ściągam snajpę, żeby nie było dominacji, bo snajpa jest po prostu najlepsza.
No bo ja nie mam broni na zasie.
To możesz wziąć tą spamerkę, a nie RPG. Jezu, co to był za lag? Nie. Flara. Dobra. Dobra. Jest tu. Dead.
Kurde, no co jest?
Dobra. Możliwe, że to jest last rundzik. Cyk, flarę do ręki. Tylko gdzie on jest? W ogóle napiszcie widzowie w komentarzu, czy wam przeszkadza ten mój dźwięk klawiatury, bo ona jest bardzo głośna. Flara? No ładuj się tą flarą. Ej, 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 ej! Flara? No nie, skończyły mi się flary. Najgorzej. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie macie tu? Ja to nie wiem, gdzie możesz być.
Jestem cheaterem, nie ma mnie na mapie.
Eee! Łe!
No gdzie ty?
No jak to gdzie?
Już cię zgubiłem.
No jesteście.
No gdzie? I teraz taki RPG rozwalić!
Jakie mam lagi? Co się tu dzieje?
Tylko się działać.
Jest! Na 6 HP!
No 6!
Dobra, teraz lecimy z tu v tu. 2v2.
No nie ma szans.
Dobra, nie wiem dlaczego.
Kurde, na arenie byłoby fajnie z tym zagrać, bo ja by Runda, winek.
No rel. Nie wiem, dlaczego ten typ wziął 2v1, mimo że ma 30, no 30 level.
No może jest dobry.
I gra na telefonie, więc to może być szybkie.
Ale może będzie dobry.
O, jest tam, on ma RPG jak coś. Ty trafił mnie tym RPG.
Kurde, on też ma RPG.
50? Ej, co jest? Nie, nie, tak nie może być.
Jest dobry na RPG.
Dawaj, pokonasz go. Let's go. Nie, nie pytajcie, dlaczego zginąłem.
Ale stres był.
Ale chłopie, dlaczego on jest taki dobry, a na wszystko takie słabe, no?
Jest dobry jest typ.
Chyba że to fart, tak?
Nie, raczej nie, myślę, że jest dobry. Też ma RPG.
No właśnie. Na daleko!
RPG jest RPG.
Kurde, no jakim cudem on mi z daleka trafia tym RPG?
No jest jakimś jeszcze lepszym prosem od RPG.
No kurde, no! No ja mam takie lagi. Nie pytajcie, widzowie, mój internet z temu.
O jest, minus 50 dostał, ja też.
Nice! 150 dałem mu.
Wyrwał. Jeden na jeden byśmy chyba z nim nie wygrali.
No ciężko by było, bynajmniej.
O kur...
150. Napiszcie w ogóle, widzowie, czy chcecie, żeby był odcinek z Sheriffs and Murders. To też jesteśmy dobrzy. No i, widzowie, wygraliśmy. Easy. Ej, nie, może nie na skrzyżowaniu dróg, bo oni pewnie mają snajperkę i jeszcze obaj na padzie, wiesz, co to oznacza.
Skrzyżowanie dróg, no. No napadzie, no to...
Mają celowanie takie jakby, no.
No, na konsoli taki trochę aimbota.
Aimbota, no. Tego może być ciężko.
Nie no, może będą cięcy.
Może.
Lepiej za bardzo skillu niż trafi.
51. Co? Dobra, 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 jazda. Jeden dead.
Ja do niego muszę podejść, żeby mu cokolwiek zrobić.
Nie, dostałem 50. White'a mam. Nice.
Minus 50, minus 50 dostał.
On też ma katanę.
Kolejny minus 50 dostał.
Podchodzę do niego z kataną. Ja pidi kasuje mnie. Co mu dałem?
Jak on jeszcze żyje, no?
No co? No on ma chyba tą aptekę. Jest, dobra. Dosyć tacy dobrzy, ale my lepsi.
Ty.
Let's go, kolejny winek. Woohoo.
No chyba wcześniej fury dawali.
Kurde, 2-2, ja chyba zmieniam loot. Nie wiem, co wziąć.
No dlaczego GG już, no?
Ja wezmę pompę i kampimy, oks. Ja siedzę tu.
Ja biorę RPG, bo to się dobre w kampienie.
Dobra. Coś tu jeszcze kataną.
O nie, co ja zrobiłem?
Jest tu. Cyk. Idę na niego, on jest blisko. Ze snajperki na blisko 20. Nie!
No jak no? No te walone aimboty na tym padzie, no super!
No! Mózg z niego zamiast pójść po...
Let's go! 4-3 to jest tak...
Kurwa, tego RPG no w korytarzu. Jak to jest w ogóle możliwe?
No ale chłopie, jaki to jest ciekawy mecz zacięty. Czekaj, chodź...
No, a to mają równe szanse.
Nie! Są tam, no, są tam bardzo no jakby... Jest tu, mam jednego, dwóch mam! Tu jest!
My przewagę mamy. A, bo kampimy chyba dlatego no. Nie, co mu zadałem? Ma tylko 50, ma tylko 50, rozwalę go.
Jest!
Jest.
Dobra, dobra, dobra.
Więc snajpy się rzucał. Więc się nie robić.
On ma RPG nagle! Stowa! Stówę dostał! Ja też dostałem! No nie! 20 HP! Ej, tu będzie ostatni żywy, czy... A, nagła śmierć.
Właśnie ostatni
<laughs> Ostatni żywy. Ale to jest zacięty mecz bardzo. Znowu tu kampimy.
No Jezu, jak się cyka.
No rel.
Może ja tu nie.
Ile ten mecz w ogóle trwa?
Chyba z
Ej!
8 minut?
Nie! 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 Nie!
Leży. Nie, proszę. W moich rękach jest wszystko.
Twoich. Dawaj, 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 dawaj. Kam! Nie! On teraz tu przyjdzie pewnie. Nie idzie. Może od tej czarnej strony, gdzie są schody. Przyjdzie, mógłby przyjść. Jest! Dawaj stówę! Dawaj, one shot! Nie! Możesz zagrać na czas, albo dead! Ale to był mecz! Kolejny winek. Dobra, widzowie, oni chcą rewanż.
Ale może lepiej by było jakieś snajpy nie mam.
Ej, dawaj teraz na playground może.
A nie lepiej by było, jakbyś ty wziął tę snajpę.
A tu też mogę snajpę wziąć. Snajper i Uzi.
A ja nie mam snajpy.
Ale no to RPG tu też jest, bo to nie jest za duża mapa. Ale dobra, gramy rewanż.
Ale chodzi mi, ty bijesz tą bronią daleko, ja na blisko.
Gramy rewanż, więc...
No nie, na pewno będę
Ej, mam już go, mam już go! On ma pompę chyba! Dostał 80!
Szybkie rundy.
Dobra, jeden dead. Jeden dead. Drugiego mam tu!
Czekaj.
Oj, miskliknąłem.
No nie, prawie oberwał. 6, 7, nie! Okej, 100, masz 100, tylko masz 50 życia.
Ale on ma chyba aptekę, nie wiem. Nie wiem.
No jak ma apteczkę, to jest no skillem.
No
O tam, widziałem go.
widzę. 50 dałem, czyli ma apteczkę pewnie.
No tak, ma apteczkę na stówę. Bo już by nie żył. 200 mu zadałem.
Dobra, dobra, jest. Let's go.
Tak, rozwaliliśmy. Piszemy L.
No.
L.
Ale to było easy. Oj, napisałem z małej. Ale chłopie 5-0, easy to było. Dobra, let's go teraz 1v1 v1.
Już nic nie piszą. Potem jak ich rozwaliliście, to już nic nie piszą.
<laughs> Rel. Ale dobra, o strefa strzelania, kocham tą mapę.
No, pole strzelania jest fajne.
<laughs>
Ciekawe, kto wygra te wszystkie rundy.
No rel.
Jak myślisz, kto wygra? Myślisz, że on jest dobry?
Może ten pros, bo on ma...
On jest dobry level.
Widzisz jego level?
On ma, no właśnie powiedziałam, że on jest 12, on ma wyższy niż my we dwójkę?
No.
Tak, on wyższy, o jeden chyba.
O kilka.
Ale on jest chyba trochę słaby.
Nie wiem, ale bardzo podobnie.
Czy ty? Jesteś ty czy on?
Nie wiem, nie wiem. On ma takiego...
On stoi... Tak, to on jest. On jest jakiś dobry. Po jego ruchach jak na razie widzę, że jest nawet cienki.
Kurde, zmisowałem.
No jest!
No, wcale nie cienki.
No on ma tarczę i snajper na blisko, no.
Snajpa na blisko, co ty gadasz? 40!
No, fajnie, fajnie.
Kurde, dobry jest.
Jeszcze ma tarczę, ja.
Skubany! Kurde, jak ja mogłem zmisować tą pompę?
A jednak jest dobry. Zasługuje już ten level.
O! Wow, wow!
Chyba go Jest!
Jest! Chłopie.
Czemu się cieszę, jak nie jesteśmy nawet w teamie?
Ciężko było. I widzowie, jak coś, to jest chyba ostatnia gra na dzisiejszym odcinku. Dlatego piszcie, czy chcecie więcej.
No. Chyba tak.
Wow, wow. Bailando.
Zabij to.
<laughs> Let's go 2-0. Uf, uf, uf.
Nie wiem, czy rozwalać Selado, trochę się boję. Będę miał po nim łajkę.
Co on pisze? Widzę cię, Hawil. BUM!
Nie. Zostaw.
Buła! Buła!
Zostaw mnie.
Ała, i dostałem... Czemu dostałem? On rzucił mi flarę, a nie, on mi rzucił jakieś, nie wiem, palące coś.
Ja bym chciał się z nim zmierzyć.
To idź na niego. Au, no nie, no teraz dobra.
Oj, no. Nie!
Nie, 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 nie.
O! Zginąłeś prawie! On się ma, on cię rozwali.
Nie ma mnie. No nie, no kurde, blisko. Dobra, jest 2-2-2, więc dosyć zacięta walka.
Mhm. Tylko że ja ani razu nikogo nie zabiję.
Ale... Ła! Fu, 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 no nienawidzę tego typa, bo on tak używa zasranie tej tarczy.
No on jest uzależniony od niej.
No kurde, jeszcze mnie bije tą tarczą!
Prawie spadłem z areny.
Pff, no co za śmieć po prostu, no. Nie biję się z nim. No.
A ciekawe, jak dobry drugi właśnie.
Rel. On mnie goni! Pomocy, Hawil!
No. Ale, a dobra, tu jesteście, no to przecież jak go strzelę i będziecie blisko siebie, to też umrzesz.
Nie!
Jestem, tak, minus 100 został! On już jest dead, on minus 100 został.
Dobra, dawaj go! Aaaa!
No już go prawie mam.
Snajpa, dobra, dead! Jezus! Teraz ty masz fulla.
To teraz, kurde, jego ciało leży na wybijaczce.
50! Teraz już mamy tyle samo.
Nie!
Dawaj, let's go! 3, 2, 2. Let's go, to może być punkt meczu dla mnie.
Nie, nie może.
Cyk.
Fajtujcie się tak.
Ale tak szczerze jesteśmy dobrzy, jak pokonujemy typa 120 level. Więc...
12. Ale, no on ma te, no sobie tak.
No a, 102. Kurde, dobra, 150, chłopie, co ty myślałeś? Nie wiem, chyba teraz jego jakiś młodszy brat gra.
Ale ile on ci oberwał? Ile on ci zabrał HP?
Bo jakiś słaby się wydaje.
Ile on ci zabrał?
9. <laughs> Gdzie ty? Gdzie ty? Clear? Co on pisze?
Co on pisze?
Gdzie ty jesteś bardziej?
Bo w komentarzu zobaczył na TikToku i nie uwierzy.
Gdzie ty? No naprawdę na czas będziesz grał? No Hawi.
Nie.
To się pokaż!
Ale ja się nie chowam.
No na pewno. Bym ci widział, no i super, no i takie granie.
Ale ja tutaj ciągle chodzę.
No gdzie? Na dole? O. No.
Jak ty wygrałeś? A nie ja wygrałem, nieważne.
Kurde no.
Przecież nawet nie widziałeś tego strzału z RPG? Dwa razy ci próbowałem trafić, nie widziałeś tego?
No widziałem i później ty gdzieś uciekałeś.
Ja tylko dosłownie przez 5 sekund kampiłem, a potem wyszedłem, że to bez sensu.
Dobra! Co jest? Prima mam.
Albo typek jest cienki.
No i teraz też mam 150, więc już na czas nie zagra.
Ale wcześniej nawet nie grałem na czas. Samo się zagrało na czas. Nie!
Samo się wygrało.
Nie wiem, że jestem snajperem, no.
Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Siemano!